9 kolejek do końca Premier League, a my mamy drugie miejsce, cały czas jest szansa na lidera, ale w ogóle chciałbym mieć po prostu to czwarte miejsce. Dzisiaj najważniejsze mecze, chyba już do końca sezonu. Gramy z miejscami w tabeli od trzeciego do szóstego tylko, United, United znowu i Jakub Kiwior. I trzeba wylosować osobę, która zagra z tymi wszystkimi drużynami z rzędu, będzie to Łukasz Hejdyski. Taki jest skład, w ogóle to są derby i dlatego tutaj tych trzech panów ma takie dziwne formy. Ciekawe, że dzisiaj będą takie kombaki siadać jak wczoraj. Maguire nie gra, Son w ogóle kapitanem drużyny, ale dziwna ta drużyna. A to nasza, ta to już w ogóle jest jakaś dziwna. Ale w Premier League ostatnio bardzo dobrze idzie, więc passa musi dalej trwać. Dobra piłka, Nartoszowski! 1-0, no to chyba będzie trwała dalej. Cisza na stadionie, bo gramy na wyjeździe i niesamowite wyjście Nartoszowskiego, jak rzadko takie wyjścia w ogóle są prosperowane. Nie wiem, co to słowo w ogóle znaczy, ale prosperowane. O, i znowu Nartoszowski, pyk, okarny, <laughs> ale jaja! Ale go zrobiłem, panie sędzio. Pan sędzia w szoku, nie wierzy, że tak okiwany został. Ale kto został tak okiwany? No ten Martinez. Nartoszowski już jest królem strzelców Premier League, bo patrzyłem na statystyki, może dzisiaj pokażę. Jeszcze jedną bramkę może strzelić, 2-0. 15. minuta, to jest niesamowite. I ta kiwka idealna, wszystko się układa póki co. Nie, Son, jak mi wszedł w pole karne i strzela bramkę, what the fuck. Ładny gol, ale jest kontakt. No tutaj coś nie wyszło z Kilkowi. Chciał zabrać piłkę, a jakoś tak, a chuj wie. To Miksowski, Kamil Kamilos czeka przed polem karnym! No i co? O, Lukas Lexus dobrą piłkę dostał, teraz okiwać, okiwał. Sam siebie. Szafaran! No jakby on strzelił, to już by było coś niesamowitego. W sensie jakby strzelił z tej sytuacji, bo to było ciężka. To była ciężka sytuacja. No dobra, na razie wygrywamy. Spójrzmy, Lexus z Szafaranem. Szafaran wchodzi i... No, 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 nad bramką. Ależ Kamilos dostał piłkę, no! I gol! To jest bramka 3-1. Kamil Kamilos. Kamil Kamilosie. Ale się obsypał. Cały będzie teraz w tym gównie. No to jest 3-1. To jest dziwna bramka. Podbijało się. Tylko kliknąłem strzał, strzelił. I co tu można więcej dodać? Wiem co można. Można zrobić zmiany. Na przykład Jacek Pepson, Ramsey Ice-T, Zaworski, Timu. Całe skrzydła wypierdolimy. No i dajmy też Chinchillo. Żeby tylko nie zepsuły nam te zmiany, ale już chuj tam.
Kurwa mać. Jeszcze zmian nie było. <laughs> Aj nie, Son, słupek! Ale ten Son daje. No, nie gadaj. Nie gadaj, że nie ma spalonego. Dobra, firmowe moje zagranie, wypuszczenie chłopa sam na sam i jest brameczka. No co zrobisz? Ale tutaj byłem prawie pewien, że jest spalony, a go nie ma. No i tracimy bramkę, 3-2 jest. No nie możemy przegrać teraz. Ło! Kurwa! Jak poszedł! Ale szkoda, że nic z tego nie wyszło. O nie, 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 znowu to samo. Kosiarka, ratuj! No nie dobiegnie do niego! Ja pierdzielę, dobrze bladacz. Przecież to jest dramat. Nie no, myślałem, że zdążę do niego dobiec, ale kurwa szybki jest. Ja bym go wykosił z ręką na sercu. Leżałby już. Aj! Fuck! Minuta! <laughs> Wytrzymajcie, chłopaki. 4 minuty jednak. Koniec! Ale się cieszą, bo to wygrana w derbach, no przecież. 2-3, ale fajny mecz. Dużo goli mogłoby tak być cały czas, no ale wiadomo, czasem 0-0 też musi być. Kamil Kamilos najlepszy, mimo że Bartosz Nartoszowski strzelił dwie. To w sumie dziwne, musiał mieć parę asyst, ja tam nie pamiętam już, jak to wyglądało. No i co, cały czas drugie miejsce, City niestety wygrywa, więc nic się w sumie nie zmieniło, ale United już odjechało nam na 8 punktów, przez to, że z nimi wygraliśmy. A teraz jak wygramy z jeszcze Newcastle, to też odjedziemy od trzeciego miejsca trochę. Forma jest. Dobra, na Newcastle wychodzimy takim składem. W ogóle Kamil i Kamilos ma cały czas tą jakąś dziwną formę niesamowitą i chyba dostanie rzecz trochę do overalla. No i znowu spotykamy się z Nowy Zamek Zjednoczony. Kozy SK mają wyjebane w ten zamek. Leci armata. No ładnie Kamil West, jest Szafaran na pustej pozycji, zagranie do Krzysiowskiego i mamy 1-0, ale piękna akcja. No piękna akcja, chłopaki, spokojnie. Jak byczki się głowami stukają. No ale to jest dwójkowa, nie no trójkowa nawet West, później Krzysio, nie Szafaran, sorry, i Krzysiowski na koniec strzela bramkę. No i wygrywamy, wygrywamy. Koniec pierwszej połowy. W sumie to oprócz gola się nic nie działo. Ale wygrywamy. Mam wrażenie, że jest jakoś tak czasem łatwiej, a czasem trudniej. Teraz jest łatwiej strzelać gole i w ogóle, a czasami to się nie da w ogóle. Czuć od razu, że lepiej gramy. A czasem gramy jak kloce, oj. O, Krzysiowski Szafaran, no proszę. O kurwa. Teraz piłę od Krzysiowskiego dostał. Mogli mieć asystę i bramkę obydwoje. <laughs> Mogli. O, co? Bramkarz się odbił, kurna, od pleców kogoś. O, Nartoszowski dzisiaj bez bramki. Może jakby Szafaran jakoś ładnie dorzucił piłkę. No pięknie dorzucił, tylko szkoda, że nie strzelił. Miał szansę, miał. No i mamy szansę zmiany zrobić. Dobra, sprawa jest taka. Wchodzi na Bosaka, Tomiksowski, Ryan Duda Johnson i Borys Bobrowski. I strzelamy jeszcze jedną bramkę i będzie git.
O! Jest! Brawo, Bladacz. Szafarran schodzi i strzelaj! No i dlaczego? Zawsze to wybroni bramkarz. Strzał po długim, nie da się. O, hejdyski, dobrze na Bosaka! Troszeczkę nad tyci tyci brakło. O, kurwa. Kurwa. Kto to? Kto to jest? Nie pokazuje się nawet, nie wiem, kto to jest. Jakiś Wilson? Nie no, dramat, dramat, tracimy bramkę, a tak się starałem strzelić jeszcze jedną i nie dało się. Robiłem wszystko, żeby strzelić jeszcze jedną. Jedno podanie i sraka. Dobra, full atak, jebać. Ja chcę wygrać ten mecz. Nie! Słupek, nie! Nie! No to nie są mistrzowie comebacku, to jest w drugą stronę poszło. Nie wierzę, że ja chciałem wygrać ten mecz, a go przegram ostatecznie. What the fuck, what the fuck. No i stracę to drugie miejsce, bo oni mnie przeskoczą. Znowu w życiu mi nie wyszło, kurwa mać. Takie podanie za obronę. Słupek, no i dobitka oczywiście na pustą, jak mnie to drażni. No i koniec, nawet nie zdążyłem rozegrać piłki. Niewiarygodne, naprawdę. Niesamowita sytuacja. Najlepszy Wilson, no to Wilson był. On był zmiennikiem, wszedł, strzelił dwie bramki, a my mieliśmy tyle sytuacji. Nie wykorzystaliśmy ich i spadamy na trzecie miejsce. No właśnie na korzyść Newcastle, a byłoby tak dobrze, bo byśmy byli tylko 2 punkty od Manchesteru City. Oni przegrali swój mecz. Kurna, szkoda. Mamy powołania, zobaczmy, czy ktoś nowy dostał powołanie. O, chyba ktoś dostał. Chyba Timu do San Marino, jak mi się nie... Nie no, wszyscy co tu są już chyba kiedyś dostawali powołania. A to w ogóle będą Mistrzostwa Świata 2026. Co to jest za grupa? Portugalia, Polska, Mali, Argentyna. <laughs> Oj, Polska. No, Nartoszowski, musisz tam napierdalać. No, tu goni Sukina Bosaka też łatwej grupy nie ma. To wychodzi na to, że to są mistrzostwa w Portugalii i my z Portugalią w ogóle gramy mecz otwarcia. Nieźle. Tak wygląda skład na Arsenal. Jakub Kiwior w podstawowym składzie, nawet tutaj jest, po lewej. No ale prawda jest taka, że Kiwiora trzeba wydymać. Jak wygramy ten mecz, to będziemy bardzo blisko Ligi Mistrzów. No, nie wiem, czy może Ligi Mistrzów, ale na pewno Ligi Europy już będziemy blisko. Felipe Santos, strzel, strzel! Jest! Strzelił Felipe Santos! To jest jego pierwsza bramka w ogóle w tym klubie? Może w końcu się odblokował, no bo ile można. Cały czas grał i co próbowałem nim strzelić, to nigdy nie trafiał w bramkę, a teraz ma gola! I to z Arsenalem.
Ja pierdolę. Jakie oni wrzuty posyłają. Też bym tak chciał umieć. Nie no, tego to się nie spodziewałem. W ogóle to wystarczyło, nie wiem, kopnąć piłkę. Kopałem, ale <laughs> nie udało się i jest to 1-1. O kurwa, Kiwior, coś ty zrobił. <laughs> O Boże, ten jeszcze musiał ratować sytuację i żółta, ale Kiwior mi podał prosto pod nogi. Dobra, spróbujmy strzelić Kamilosem, no ma dobre wolne, dawaj. Aj, po murku leciało. O, dobrze, Dartelis. No nie. Dobrze, uff. No nie, co to za podanie? Przed polem karnym Dartelis broni, ty rękami broń. Dobrze, koniec połowy. Jakby to wpadło, to gol wszystkich golów po prostu. Jak ja bym chciał taką bramkę strzelić. No ale to chyba nie szafaranem takie próby. <laughs> Szafaran, potrenuj longshoty, to będziemy napierdalać. Wchodzi Slash i Victorious i to wszystko. Kurde, jak on to wyjął! Idealna piła z wolnego Kamilosa. Dawaj, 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 dobrze, dobrze. Błagam! Kurna, za lekko. Fuck, to była ostatnia sytuacja. Chyba że... Teraz spalony? No to koniec. Chyba remis. Będzie remis. Nieźle w sumie. GG. Najlepszy Saka, niestety nikt od nas. 4 punkty tylko dzisiaj, ale z kim my graliśmy? No kurde. To jest 4 punkty, to jest dobry wynik na to, z kim my naprawdę graliśmy. I fajne mecze, bardzo fajne mecze dzisiaj siadły. A City znowu przegrało. Czajcie, że jakbyśmy wygrali obydwa te mecze, to... A dało się to zrobić, to byśmy byli liderem teraz. A nie jesteśmy. No trudno. Przepadła nam okazja. 6 kolejek do końca Premier League, czyli około 2-3 odcinki do końca tego sezonu. Jeżeli w następnym odcinku zagramy 3 mecze, to zagramy z Nottingham Forest, Burnley i Leeds. A Burnley to w ogóle i tak jest cały czas wysoko, ale już spadło na 10. miejsce, a przecież było pierwsze i drugie na początku sezonu. Nie ma nikogo z naszych w 11 miesiąca? Takie dobre mecze i nikogo? Marcel Kozini +1, Pepson +1, Kamil Kamilos +1. No to na dzisiaj to tyle. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, było naprawdę fajnie. W naszej karierze mamy już kwiecień 2026. Dzięki i na razie.
I see the light in your darkest eyes. I'm seeing love will be alright. If the world was ending, you know I'll carry you home. I go wherever you go.